Cześć, rozwiążmy kolejne zadanie Slitherlink z Mistrzostw Polski 22 w łamigłówkach, runda czwarta, czyli oczywiście rysujemy zamkniętą pętlę, musimy połączyć różne kropki poziomo lub pionowo, pętla nie może się stykać ani przecinać ze sobą, no i te cyfry podają, przez ile boków wokół danego pola z cyfrą przechodzi ta pętla. No to zacznijmy. To pierwsza, główne rzeczy, patrzymy na zera, oczywiście. Jeżeli tu jest 0, tu wokół jest trójka, no to nie ma innej możliwości. Tu widzimy kolejną sytuację i to od razu jest nawet połączone z trójką. Tu widzimy tak, czyli wiemy, że stąd dotąd będzie musiała iść ta dwójka. Jeszcze jakieś tutaj jest w sumie taki element, skoro tutaj wchodzi, to znaczy, że albo to będzie tak, ale tak oczywiście być nie może, czyli musi być tak. Czyli tu będzie drugi element dla trójki. Tam jeszcze nie wiemy, jak to się rozwinie, więc nie zakładajmy. Skoro tutaj wchodzimy, no to jest oczywiście albo tak, albo tak. Czyli tak lub tak, czyli zawsze te dwa będą. W związku z czym tu automatycznie sobie kreślimy. Tutaj mamy tą trójkę, tu nie może się zakończyć, więc też z automatu dostajemy dużo, dużo cyfr. Jest to dość dobre. Dwie jedynki, no tu być nie może, bo wtedy stąd musiałoby gdzieś uciec i mamy dość duży problem. Kolejne zera znowu sobie zaznaczymy. Tutaj mamy kolejne, czyli to wygląda tak, tu jest zamknięte, czyli to dalej uciekamy z tych, uciekamy tutaj tą pętlą. Tu jest kolejne zero i dodatkowo tutaj też nie może iść żadna pętla, żadna część pętli, no bo nie będziemy mieli jak wyjść. Czyli te dwójki z automatu wyglądają o tak. Tu od razu w takim razie uciekamy i teraz ta trójka. Skoro to może iść tylko w dół lub w lewo, no to skoro to jest jedynka, to nie może być tego tu. Tu wcześniej udowodniliśmy, że jak wchodzimy do trójki, no to te dwa muszą być zajęte. Skoro tu jest zajęte, no to tu lub tu musi wejść, czyli Albo będzie to, albo będzie to. Czyli stąd będziemy musieli... Tu coś musi zatem prowadzić. Nie wiemy oczywiście jeszcze co, ale coś będzie musiało nas tam prowadzić. Ta dwójka, tutaj też widzieliśmy podobny case. Jeżeli tak wygląda nasza dwójka i tu nie może być, no to tu musi być kolejna. No i skoro tu jest jedno wyjście, tu jest drugie wejście, no to to jest nasza jedyna możliwość. Tu oczywiście być nie może, czyli żeby zgarnąć tą jedynkę, musimy to zrobić w ten sposób. To nie może się zamknąć, czyli musimy iść tutaj. Tu nie wiemy, czy to może się zamknąć? Nie może. Czyli musimy iść dalej tutaj. Dobrze. Dwie trójki. Pattern dla nich wygląda w ten sposób i tu oczywiście być nie może żadnej pętli, bo to jest po prostu taka SK. To są jedyne możliwości. Co my tu jeszcze mamy? Trójki po ukosach. Jeżeli są trójki po ukosach, to pattern, który nas interesuje, wygląda w ten sposób. I to już nam mówi, że w takim razie to musi uciec i to się połączy z tym. Czyli ta trójka idzie tutaj. Nie wiemy, czy to pójdzie w górę, czy w prawo, ale wiemy, że żeby tą dwójkę zrobić, musimy mieć to w ten sposób. Czyli ta dwójka musi uciec. I teraz, jeżeli to pójdzie tu, no to mamy problem, bo zrobiliśmy tylko jedną część dwójki, czyli to musimy w taki sposób rozwiązać. Skoro tu mamy dwójkę i tu jest jedynka, no to albo w prawo, albo w dół, czyli z automatu to i to nie będzie. No i to musi iść w prawo, to jest jedyna możliwość, jest tutaj. Teraz pytanie, czy to może pójść w prawo? Otóż nie, bo jeżeli pójdzie w prawo, to to lub to jest końcem i nie będzie miało dokąd pójść, czyli to musi iść w górę, zatem ta nasza sytuacja tutaj wygląda w ten sposób, czyli to musi iść tu dalej w prawo. Skoro tu jest jedynka, no to <laughs> jedyna możliwość jest tutaj. Teraz główne pytanie, czy to pójdzie. Czy to może pójść w górę? Otóż nie, bo jak pójdzie w górę, to musielibyśmy mieć tak i my nie mamy skąd się udać tutaj. Czyli to musi iść tu i musimy kontynuować naszą pętlę. Żeby dokończyć dwójkę, no to musimy iść tutaj i idziemy w dół. Jeżeli tym pójdziemy w lewo, mamy oczywiście problem, bo zamknęliśmy sobie pętlę, więc nie mamy wyjścia, musimy iść w dół. Czyli tą trójkę mamy już rozwiązaną. Teraz, żeby tą dwójkę zrobić, tu musimy mieć Oczywiście ścianę, żeby rozwiązać tą dwójkę. Nie wiemy jeszcze, jak tam dalej to będzie wyglądać. Dobrze. No to myślmy teraz dalej. Tu oczywiście byłbym w stanie wyjść. Wiemy, że tu się muszę dostać. To załóżmy, popatrzmy tutaj. Załóżmy, że to pójdzie, będzie tak. Jeżeli to będzie tak, znaczy, że żeby zrobić tą dwójkę, to muszę mieć o tak. No a to jest oczywiście problematyczne, bo stąd nie ucieknę. Czyli to musimy mieć zrobione w ten sposób. I teraz pytanie, czy tu możemy mieć osobne? Nie możemy mieć, bo już względem tego widzimy, że tu nic nam się nie może kończyć. Czyli musimy iść tu. I oczywiście skoro tu nie może być, no to musimy iść w takim razie tutaj. Czyli teraz tym musimy uciec. Skoro tak, no to to się musi połączyć nam z tym, bo nie mamy praktycznie innej możliwości. Czyli to jest ta cała nasza pętla, tu mamy jeden początek, tu mamy drugi. No i oczywiście tu jeszcze dużo innych miejsc po drodze. Teraz ta trójka. Jak ta trójka może wyglądać? Ona może wyglądać na przykład tak, ale tak być nie może. Czyli tu musimy mieć zajęte. Czyli wygląda to w ten sposób. Tu jest jedynka, nie wiemy jeszcze, jak to nam pójdzie. To też nie wiemy, czy pójdzie w lewo, czy w prawo. Dobrze. Tu też mogą mieć sytuację, że pójdzie górą, pójdzie dołem. Nie mamy tutaj pewności. Pomyślmy, czy to może pójść tędy. Tutaj sobie też ucieknę. Tu są różne możliwości. Tu mamy trójkę, tu jest, jak wygląda nasza druga pętla? No to ona jest tu, ona jest tu. Tu być nie może, no to kusi bardzo tutaj. Tylko nie jestem przekonany, czy tam to musi być.
Czy to może pójść w prawo? Otóż nie, bo zamkniemy trójkę i wtedy mamy cykl, czyli idzie w górę. No to musi iść w prawo, czy może pójść w dół? Ta sama sytuacja, nie może. Czyli to musi być rozwiązane w ten sposób. I wtedy, czyli to idzie w górę, tu nie ma innego wyjścia. Czyli w takim razie ta trójka musi iść w dół. Nie wiem jeszcze, czy pójdzie w prawo. Skoro tak, no to ty idziesz w dół i to jest jedna pętla. Czyli musimy uważać, jak to idzie. To w takim razie pójdzie tutaj dołem. Tutaj uciekamy przed jedynkami, bo one już zostały rozwiązane. Ok. I została nam praktycznie końcówka. Musimy połączyć teraz tylko odpowiednie pętle. Jak wygląda jedna pętla? Teraz tak, to możemy połączyć z tym. Jeżeli tak zrobimy, z czym to się może połączyć? To się może połączyć albo z tym, albo z tym, bo to będzie jakąś częścią jakiejś jednej większej pętli. Na przykład tej lub tej, nie ma znaczenia. Czy to może się połączyć z tym? Z tego co kojarzę, to jest jedna pętla, czyli nie może. Czyli to musimy zrobić tu. Teraz to musimy jakoś przedłużyć. I w ten oto sposób mamy rozwiązane zadanie Slitherlink z Mistrzostw Polski w łamigłówkach. Jeżeli byłyby jakieś pytania, dawajcie znać. Dzięki bardzo.